Piosenkę. I poprosimy teraz naszego organistę kościelnego Gadaka, żeby podał wam ton i wspólnie z panią Eweliną. Ewelinka, chodź, chodź. Ja dziękuję, ale obcisłe gacie. Coś niesamowitego, ale wyglądasz normalnie... Nie, przypominasz mi Kasię Nosowską po trepanacji czaszki. Nie jest... Uwaga! Śpiewamy! Uwaga! 3, piosenka urodzinowa. 3, 4, 100... Czy ktoś robi zdjęcie? O, jest służbowe zdjęcie. Ja ostatnio całuję tylko swoją żonę. I to będzie pierwszy pocałunek. O, oczywiście zdjęcie tutaj do miejscowej kroniki kryminalnej. Dziękujemy, dziękujemy pani dyrektor, dziękujemy, brawo dla niej. Rock'n'rollowa dziewczyna, ja pierniczę. Patrzcie, jak się zespół zmienia. Kiedyś młode dziewczyny rzucały stringi, później rzucały biustonosze, a teraz na stare lata emeryci rzucają nam swoje czapeczki. Kurczę, ale to jest coś takiego. Słuchajcie, 35 lat temu udzielałem wywiadów do pisma na przykład Głos Nastolatki, a teraz dzwoni do mnie pismo archeologiczne Mówią Wieki. Okej, uwaga, zobaczcie, Romek przyszedł do was specjalnie. Specjalnie Romek dla was, to właśnie on. I teraz będą inne ćwiczenia gimnastyczne, podnosimy ręce, będziemy klaskali. Co to jest klaskanie? To jest zaciskanie powietrza pomiędzy lewą a prawą dłonią. Dlaczego o tym mówię? Bo widzę, że połowa z was już nie trafia. Dobra, Romek, Big Cyc, Ballada o smutnym skinie, jedziemy!
Mamusia na drutach czapkę z wełny zrobi. Ją skinie,
Gdy się chłodny zrobi,
wełna w główkę grzeje.
Ciepło jest
pod czaszką, dwie komórki szare. Wówczas nie zamarzną.
Nasz skin był odważny, czapki nie nałoży. Całą zimę biegał łysy, wiosny już nie dożył.
Mu siniała, łóżka odmroziły, czaszka na pół pękła,
Szwy wewnątrz puściły.
Załóż czapkę, skinie, skinie, załóż czapkę, kiedy wicher wieje, gdy pogoda w kratkę, łóżka się przeziębią, kark zlodowacieje, resztki myśli z mózgu wiaterek przewieje. Teraz wy!
Załóż
czapkę, skinie! Skinie, załóż czapkę, kiedy wicher wieje, gdy pogoda w kratkę, łóżka się przeziębią, kark zlodowacieje, resztki myśli z mózgu wiaterek przewieje.
Jeszcze raz! Załóż
czapkę, skinie!
Skinie! Kiedy? Gdy? Łóżka kark resztki wiaterek.
Załóż czapkę, skinie, skinie, załóż czapkę, kiedy wicher wieje, gdy pogoda w kratkę, łóżka się przeziębią, kark zlodowacieje, resztki myśli z mózgu wiaterek przewieje. Załóż czapkę, skinie, skinie, załóż czapkę, kiedy wicher wieje, gdy pogoda w kratkę, łóżka się przeziębią, kark zlodowacieje, resztki myśli z mózgu wiaterek przewieje. She loves you, she loves you, she loves you, she loves you.
I uwaga, uwaga, teraz na finał wspólne zdjęcie z Big Cycem. Zapraszamy pod scenę.